Witam Was dzisiaj, kolejny odcinek dotyczący systemu exta life. Natomiast bohaterem tego nie za długiego filmu będzie gniazdo zdalnie sterowane z pomiarem energii elektrycznej o symbolu technicznym R O G dwadzieścia jeden. Serdecznie zapraszam Was do oglądania tego filmu. Zastanawiacie się zapewne, dlaczego firma zamel zdecydowała się poszerzyć grupę produktową exta life o odbiornik w postaci gniazda zdalnie sterowanego. Przecież w systemie jest wiele różnych odbiorników, które umożliwiają sterowanie, jak na przykład R O P dwadzieścia jeden, R O P dwadzieścia dwa. Są również odbiorniki w formie modułowej przeznaczone do montażu w rozdzielnicy. Natomiast niewątpliwą zaletą gniazda R O G dwadzieścia jeden jest łatwość montażu bez użycia jakichkolwiek narzędzi. Dodatkowo gniazdo to oferuje funkcjonalność w postaci monitorowania zużycia energii. Jest to rozwiązanie bardzo przydatne, praktyczne z punktu widzenia odbiorcy końcowego, z punktu widzenia klienta, który decyduje się na zastosowanie systemu exta life w swoim domu. Na wstępie kilka słów dotyczących budowy gniazda R O G dwadzieścia jeden. Gniazdo wyposażone jest w uziemienie. Od strony wtyku jest to tak zwany standard Uniszuko. Od strony samego gniazda mamy tak zwany standard Schuko. Obudowa gniazda wykonana jest z tworzywa. Na obudowie wyprowadzony jest przycisk P R O C, wewnątrz którego znajduje się dioda status. Gniazdo R O G dwadzieścia jeden zasilane jest napięciem dwieście trzydzieści woltów. Jeżeli chodzi o maksymalną obciążalność, mamy trzynaście amperów dla obciążeń o charakterze rezystancyjnym, czyli z kosinusem phi zbliżonym do jedynki, osiem amperów dla obciążeń z kosinusem phi zbliżonym do zero przecinek pięć. Warto zwrócić uwagę na temperaturowy zakres pracy gniazda od zera do plus trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Jeżeli chodzi o standard radiowy, jest zgodny z systemem exta life. Gniazdo pracuje na częstotliwości osiemset sześćdziesiąt osiem megaherców.
Gniazdo posiada programowe zabezpieczenie przeciążeniowe, to znaczy wyłącza się automatycznie po przekroczeniu prądu o wartości powyżej trzynastu amperów. Tak jak wspomniałem, instalacja gniazda R O G dwadzieścia jeden nie wymaga użycia żadnych narzędzi. Wystarczy urządzenie, którym chcemy zasterować, odłączyć od gniazda dwieście trzydzieści woltów, w jego miejsce zainstalować gniazdo R O G dwadzieścia jeden i następnie urządzenie podłączyć już do samego gniazda. W tym momencie gniazdo zdalnie sterowane jest gotowe do pracy. Nawiązując do instalacji gniazda R O G dwadzieścia jeden, chciałbym zwrócić uwagę na sytuację, gdy montujemy takie gniazdo w podwójnym gnieździe dwieście trzydzieści woltów. Ze względu na mm, wymiary obudowy, na kształt obudowy naszego gniazda, nie ma możliwości zamontowania dwóch gniazd, na przykład jedno nad drugim, tak jak w tej sytuacji. Funkcjonalnie gniazdo R O G dwadzieścia jeden nie różni się praktycznie niczym od typowego odbiornika systemu exta life. Co to oznacza? Z jednej strony mamy możliwość takiego prostego sterowania z poziomu typowych nadajników systemu. Mogą to być zarówno piloty, mogą to być nadajniki naścienne, szeroka gama różnego rodzaju nadajników dopuszkowych, czy też tych montowanych w rozdzielnicy. Proste sterowanie w tych podstawowych trybach, które znamy z exta life, czyli tryb załącz-wyłącz, tryb bistabilny, monostabilny oraz czasowy. Z drugiej strony gniazdo R O G dwadzieścia jeden można zarejestrować w kontrolerze E F C zero jeden i wtedy zyskujemy możliwość sterowania z poziomu aplikacji mobilnej exta life. Mówiąc o tej prostszej funkcjonalności gniazda R O G dwadzieścia jeden, czyli współpracy z nadajnikami systemu exta life, warto zwrócić uwagę, iż do jednego gniazda można wpisać kilkanaście różnych nadajników systemu.
Daje to dużą swobodę, jeżeli chodzi o sterowanie. Dodatkowo każdy z tych nadajników może być przypisany na etapie programowania w jednym z tych czterech wspomnianych trybów pracy, czyli trybie załącz-wyłącz, bistabilnym, monostabilnym oraz czasowym. Piloty systemu exta life możemy programować do gniazda R O G dwadzieścia jeden bezpośrednio. W tym celu należy wykorzystać przycisk P R O G, który znajduje się na obudowie. Jest to operacja typowa dla odbiorników systemu exta life. Poszczególne tryby pracy są zgodne z innymi odbiornikami, dlatego też w tym filmiku nie będę Państwu pokazywał, w jaki sposób fizycznie programuje się nadajniki systemu do gniazda. Wspomnę jedynie, że istnieje jeszcze druga metoda programowania nadajników, programowanie zdalne z wykorzystaniem aplikacji mobilnej exta life. Wówczas niepotrzebny jest dostęp do przycisku P R O G, żeby taki proces przeprowadzić. Dodając gniazdo R O G dwadzieścia jeden do kontrolera systemu exta life, przede wszystkim zyskujemy możliwość sterowania wybranym odbiornikiem za pośrednictwem aplikacji mobilnej. Z drugiej strony zwiększa się nam nieco funkcjonalność samego produktu, dlatego ponieważ aplikacja wyświetla pewne dodatkowe wartości, takie jak podstawowe parametry sieci, czyli napięcie oraz prąd aktualnie pobierany przez odbiornik podłączony do gniazda. Wyświetlana jest również wartość energii, którą pobrało urządzenie podłączone do gniazda R O G dwadzieścia jeden. Jest to energia liczona od ostatniego resetu, czyli mamy możliwość w każdym momencie wyzerowania gniazda w celu na przykład podłączenia go pod jakieś inne urządzenie, jeżeli chcemy na przykład sprawdzić, jaki jest pobór mocy przez inny odbiornik w naszym domu. Dodatkowo w aplikacji mamy możliwość wyświetlania kosztu. Jeżeli zdeklarujemy orientacyjną wartość energii za kilowatogodzinę, w tym momencie zyskujemy informację, Jaki koszt wygenerowało urządzenie podłączone do gniazda R O G dwadzieścia jeden. Jest to koszt energii zużytej przez odbiornik współpracujący z tym gniazdem. Gniazdo zdalnie sterowane R O G dwadzieścia jeden w połączeniu z kontrolerem E F C zero jeden oraz funkcjonalnością aplikacji mobilnej to doskonałe narzędzie do monitorowania zużycia energii przez poszczególne odbiorniki w naszych domach. W głównej mierze jest to zasługa modułu wykresów w samej aplikacji. Wykresy pokazują zarówno obecne zużycie energii przez odbiornik, który jest podłączony do gniazda, jak również mamy dostęp do danych historycznych, które pokazują pobór energii w różnych okresach. Dokładnie mamy do wyboru okres dniowy, tygodniowy, miesięczny oraz roczny. Mamy możliwość skalowania danych, powiększania wykresów. Jeżeli jest uruchomiona usługa przeliczania kosztów, to wtedy klikając na wykres możemy dokładnie odczytać, jakie było zużycie energii o danej godzinie, w danym dniu, jaki wygenerowało to koszt. Także jest to bardzo wygodne narzędzie diagnostyczne, jeżeli chodzi o monitorowanie zużycia energii przez odbiorniki w naszych domach. Podsumowując odcinek dotyczący gniazda zdalnie sterowanego R O G dwadzieścia jeden, chciałbym podkreślić jeszcze te dwie cechy, dzięki którym ten odbiornik wyróżnia się na tle innych urządzeń systemu exta life. Przede wszystkim niewątpliwą jego cechą jest to, że jest łatwy w instalacji, czyli nie wymaga użycia żadnych narzędzi. Wystarczy, że zakupimy sobie takiego roga, zainstalujemy go w tradycyjnym gnieździe dwieście trzydzieści woltów. Mając pilota exta life bądź też mając kontroler i aplikację, możemy się już cieszyć zdalnym sterowaniem w zasadzie dowolnym urządzeniem w naszym domu. Natomiast drugą niewątpliwą cechą jest to, iż odbiornik R O G dwadzieścia jeden posiada zaimplementowaną funkcjonalność, która umożliwia monitorowanie zużycia energii tego urządzenia, które jest podłączone do takiego gniazda. Dzisiaj już dziękuję Wam za uwagę, za ten poświęcony czas. Tak jak zawsze zapraszam do polubienia naszego kanału, zapraszam do komentarzy. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, postaram się odpowiedzieć. Dziękuję bardzo.